Cześć! Dzisiaj odwiedzamy miasto w Zachodniopomorskim z sześcioletnim zaledwie stażem miejskim. Powiat koszaliński. Miasto Mielno.
Mielno należy do najmłodszych miast Polski. Prawa miejskie nabyło pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Jednak jego historia jest znacznie dłuższa. Po raz pierwszy Mielno, Melen wymieniono w dokumentach pochodzących z tysiąc dwieście sześćdziesiątego szóstego roku. W roku tysiąc trzysta trzydziestym trzecim właściciel pos-, posiadłości Melen Hennig Schlieffen sprzedał ją Hermanowi Damicowi. Mielno było własnością Damiców do tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, następnie trafiło pod zarząd wierzycieli. W tysiąc osiemset czwartym roku Mielno zakupił ród Schmelingów. Mielno to nie tylko miasto nad Bałtykiem. Do obszaru miasta włączony jest obszar całego jeziora Jamno, który stanowi sześćdziesiąt siedem procent powierzchni miasta. Pod koniec dziewiętnastego wieku wraz z nową modą na wypoczynek nad morzem i kąpiele morskie Mielno i pobliskie osady rybackie zaczynają się rozwijać, głównie dzięki swojemu położeniu w pobliżu Koszalina. Aby sprostać zapotrzebowaniu turystycznemu, w sierpniu tysiąc dziewięćset piątego roku zostaje oddana do użytku mała kolej Mścice-Mielno dowożąca turystów nad morze z Koszalina, która funkcjonuje do czerwca tysiąc dziewięćset trzynastego roku, która tak naprawdę jest linią tramwajową łączącą Koszalin z Mielnem. Kolej plażowa funkcjonuje do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i wtedy została zastąpiona przez autobusy. Mierzeja oddzielająca jezioro Jamno od Bałtyku ma dziesięć kilometrów długości i jest trzecią co do długości na naszym wybrzeżu po Mierzei Wiślanej i Łebsko.